I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag.
Panie, tu jest cały nasz kierownik od tych spraw. Sprowadzili najnowszą.
No tak, Adaś mówi, że najnowsza, że nie ma. Już klient był, bo pyta się, kiedy montujemy. Ja mówię, przyszła, to już montujemy, bo już miał klienta następnego na nią. Bo znowu trzeba 2 miesiące czekać.
Nie.
Mówię, nie, tutaj już.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging on.
Tu mamy odpowietrzenie bufora.
No chyba do płytek.
Powrót wężowni.
Ja mówię, do płytek pasuje, nie?
Bufora i tam powietrze.
A jeszcze izolacja będzie czarna.
That's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back.
Tak?
To jeszcze fajnie wyglądało.
No i tu mamy
Cautious, cause some pain, can't
Aha, przełom bufora.
przelotkę mamy i tu pompy mamy
stop this.
Panie dostawco, proszę uśmiech pieprznąć, bo jest pan na internecie.
samochód. Mamy gospodarstwo rolne, pan Roszko.
Dobrze.
Gospodarstwo rolne.
Into a better frame, into a better name. Society's insane, we
On the attack, baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad.
Yeah.
Baby, I'm bad.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed, born a rock star.
Stadium packed. Born a rock star.
Dlatego mówię, tak jest, przy tym jest takie gówniane rozwiązanie, nie?
Tu jeszcze jedna idzie i tu jeszcze jedna idzie. Bo tu idzie tak, widzisz, idzie do bufora idą,
Oni wiedzą.
No.
widzisz te dwie i zasilanie wężownicy i powrót wężownicy tu idzie.
No.
To nie jest jak...
Że na osobno jedno drugie.
Tak, to nie jest jak w Panasonicu, że masz, wiesz, zawór trójdrożny masz tu wbudowany już.
Że z jednego masz wyjście.
I ain't gonna take that, stay
Ten wewnętrzny, w środku masz.
W środku, no.
Bo to jest nowoczesne.
till the hits come in all caps.
Tak, chyba pierwszy u mnie.
No, to jest 2020
Pray that someone's gonna help me,
Już Rafał mówił, że nowe jakieś coś, nie?
rok. No, dopiero no już chętny, przyszła i już chętny był na nią.
that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back.
Że na tamtą?
I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this.
Tak.
I'ma steal everybody's lane, call it shoplift.
No dopiero z Włoch przyszła, świeżutka.
Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only Got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast.
Jemu nie przeszkadza ani śnieg, ani deszcz.
Tam zależy od parametrów, jakie są.
Co to jest? To jest blacha czy to plastik?
To jest blacha.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shop.
A jak tu gościu pracuje przy baniakach. O, pięknie. Elegancko to.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna
Ten jest najlepszy. Bardzo dokładnie robią chłopy. Tak robią, że mi się podobuje. Tu gazowniki już podłączyli. Gazowniki, jeszcze we wtorek przyjedzie elektryk, to on podłącza.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless.
Ale my, przepraszam, jesteśmy na YouTubie teraz. Halo?
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Jesteście. Ale już będziemy, proszę pana, będziesz pan miał
Wkrętarkę na przyszłość, żeby się nie pierdzielić.
Ale musi pan mieć zgodę moją.
reklamę. No to ja będziesz miał pan reklamę w tym.
No.
A to pan nie potrzebuje reklamy.
Nie? Ale to pan będziesz miał.
A ja jestem w kapturze, mnie nie widać.
Znajdziemy pana.
Ale te stopy super dałeś. Skąd wyrwałeś takie cuda?
Wasze.
Nasze?
Tak.
To są te nowe?
Tak.
Ja jeszcze ich nie widziałem, powiem ci.
I one są tańsze niż te blaszki.
Ale je mieliście, ja już je montowałem wcześniej też.
Ale widział pan podstawę?
Tak? Podstawa też super, no.
<laughs>
Jeszcze do podstawy przykręcone są one.
Tu mi szefunio mówi, ty zrób se lepiej takie, takie, tyle, tyle od ściany, to, to w poziomie. No to dobra. Tak mówisz, o widzisz i pięknie.
Takie małe były tutaj, nie?
Teraz jak coś zamarznie, to to rozmrozi. Nie, on.
Panasonic nie ma tego.
Ale w standardzie nie musisz tego montować. To jest... Jak masz dobrze odprowadzone skropliny, to nie jest wymagany przewód grzewczy.
Już tam nie wejdzie więcej.
Znaczy, bo już ten
Tam masz termostat jeszcze.
Aha.
termostat już skacze.
Dobra, to my to już tym idziemy
No to zależy jak masz skropliny i tam nieraz jest potrzebne, nieraz jest niepotrzebne.
Zawsze lepiej jak jest.
Tak.
Zabezpieczenie jest, tak?
Nie.
No.
Pełna relacja.
To jest gościu.
Sąsiedzi powiedzą, co tu się dzieje u pana.
Nie, nic nie powiedzą, tu jadą, panie, to jest. Zaglądają, co to ja postawiłem za maszynerię.
Tyle osób przyjechało.
Co to jest? Ja mówię, lodówka do mięsa. <laughs> Nie mieści mi się w piwnicy.
Do mielenia jeszcze panu.
Mówi, a tu taki jeden powiedział, to? Chłopie, to jest, ono ci nagrzeje? Ja mówię, nie wiem, tutaj nad tym pracują. Co ty, kurwa?
Nie ma szans.
Mówią, mają Panasonica, kurwa, takie baniaki mieli.
Panie, jak się nie wrzuci do pieca, to nie będzie ciepło.
No, a tu gdzieś palenisko.
Nie, bo oni jeszcze mają ze starszych modeli, te zewnętrzne, te wysokie, bo tu też miała być, no, tak.
Wentylatorowe.
Męczył się, męczył i zrobił. No jeszcze coś mu tam pisze. Taki widzę, że taki dokładny chłopina. Mówi, jak rozebrał, tak no.
Nieraz mnie to też wkurza. Bo za długo nieraz coś ten, ale...
No ale to tak byle jak też nie można, nie? Może tam wadzić, bo to jest.
Nie, to ma się zawinąć
No, bo ten peszelek troszeczkę taka,
O.
za nią, nie? A jest kurwa tyle tych tam fajnych rzeczy.
wiesz, on się ładnie tam położy.
I jeszcze mamy 3 sztuki. I jeszcze tu na dół.
Tak jak skrzynie, gdzie niektóry, jak skrzynię od traktoru, gdzie niektóry mechanik robi.
A tu od razu film jest nagrywany.
Wszystko jest nagrywane, to nie ma oszustwa.
Kur...
Mówi, ty, skrzynię złożyłem, jeszcze mi części zostali. No to dobrze, to
To robimy drugą, no co?
To dobre.
do sąsiada nie.
<laughs> Kurde, to na żywo leci, ja. Wszystko wtedy udokumentowane.
Nie. Ten tutaj, proszę Państwa, w tym niebieski jest najważniejszy elektryk, co się prądu nie boi.
Tak.
A ten twój,
Pawełek, no nie mów się, ja musiał zostać tam na...
to jest dobry sofora.
Dobry jest, no dobry, tylko że no ja nieraz wypić lubi. Poniedziałki go zazwyczaj nie ma, nie?
O, wypić.
Bo jednak musi tu jeszcze wejść, nie? To co, tutaj zakończyliśmy?
Etap zakończony.
Cześć. Czy to jest?
Tak, gotowane.
Mhm. Dobra, trójka jest otwieranie.
Tutaj policz od tej strony, zobacz, no, żeby nie...
Jarek, trójkę masz otwarcie zaworu i grzeje.
Ale ładnie zrobione to wszystko, kurwa.
Kurwa mać. Kupię.
Panowie, to normalnie ten.
Tutaj robił instalator.
Najmłodszy z rodu.
Ten tam.
Tak? Pięknie to jest pięknie.
No, czarno. Tu chodź pan zobaczyć, jak te porobił.
Jestem? Jeszcze bardziej? Tu masz dużo.
O to pan już to porobił.
No.
Tylko że ja to jestem taki, że u mnie musi być wszystko, panie. On wiedział o tym, wszystko było wymierzone, tak że tu możesz pan sobie później pomalować, nie?
Tak.
Dojście jest wszystko.
Pięknie.
On wszystko to robił.
Naprawdę jest zrobione super, super.
Odpływy, przypływy, to wsio. Ten to jest, mówię panu, taki kurczę dokładny ten hydraulik, że to jemu to warto. Płacisz, panie, to z chęcią.
Nie, widać to od razu, że jest fach w ręku.
Tak.
Nie ma tutaj.
Radek pochwałę dostałem. Patrz, tu jest, zobacz.
Ja
Monitoring.
Tak, bo to szef to musi wszystko najlepsze, nie ma, że nie ma.
A, nie ma lipy, nie?
No nie, tak jeszcze Przemka będzie musiał chyba Adaś później wyszkolić tutaj jak co ten.
No tak, tak.
No, a to już tam na spokojnie, teraz na wygrzewanie już włączą, żeby podłogówka się wygrzewała i... Miałeś przynajmniej przywieszony przyszłany.
Tutaj ten pan co pompy wprowadza, Panasonica, ale będzie chciał włoskie. To proszę państwa, serwisanty przyjechali, hydraulicy, serwisanci, proszę pana, z dalekich, z Kołobrzegu, z Gdańska. Tak, to nie jest tak źle, proszę.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna
Wchodzimy sobie w menu Press Temperatur. Wchodzimy, to zawsze potwierdzamy sobie trzema kreseczkami i wchodzimy sobie w press temperaturę heat, czyli w funkcję grzania.
Tak.
Schodzimy sobie w dół, przepraszam, nie tutaj, cofnij, schodzimy sobie w dół, klimat temperatur, potwierdzamy ją. Schodzimy sobie Z1. Z1 to są nasze grzejniki, to jest strefa dla grzejników.
Mhm.
Potwierdzamy ją i w funkcji krzywej grzewczej, robiąc, chcąc, żeby wyższa temperatura poszła na grzejniki, tą krzywą grzewczą musimy sobie obniżyć, czyli ustawić na przykład na czwórkę, na trójkę. Automatycznie podwyższymy temperaturę wody wychodzącej do grzejników.
A.
My ją dzisiaj do grzejników. My ją dzisiaj zostawiamy na poziomie 5.
No.
To samo, tak jak mówiliśmy, Z1 to są grzejniki, to samo musimy zrobić dla strefy Z2, to jest nasza podłogówka. I na podłogówce mamy tak zwaną krzywą grzewczą ustawioną na poziomie czwartym. Jeśli będzie za ciepło w pomieszczeniach, to sobie ją trzeba przejść na tak, jeśli w ogóle będzie tam, gdzie jest ogrzewanie podłogowe, będzie za ciepło.
To na wszystkie pomieszczenia, tak? Jest taka sama. No. Ale w tym momencie jest na wszystkie takie same.
Tak, tutaj ustawiamy na wszystkie takie same. Tutaj nie możemy rozróżnicować.
No. No, no, no.
Jeśli będzie nam za ciepło, to też podnosimy sobie piątka, szóstka. Jeśli będzie nam za chłodno, zmniejszymy sobie na przykład do trójki czy do dwójki.
Jak zmniejszamy, to jest cieplej.
Jak zmniejszamy, to jest cieplej jakby, tak? I to jest jedyna regulacja dla Państwa w sensie grzejników lub też ogrzewania podłogowego.
Się złapie, to cieplejsze są,
Teraz jeśli chodzi o ciepłą wodę, która jest na dzień dzisiejszy wyłączona, przyciskamy sobie przycisk wyłączenia.
Mhm.
No, wyłączyliśmy sobie wodę i teraz sobie przechodzimy, przepraszam,
No i to trzymaj sobie.
na strzałeczkę na górę i tą wodę sobie ciepłą ustawiamy na poziom, nie wiem, tam no z reguły to jest około 45 stopni.
No, no.
Tak?
No. Użytkowo, no.
I potwierdzamy sobie,
Wodę w basenie.
znaczy użytkową, no użytkową tutaj w zasobniku wody, tak? Teraz mamy rzeczywistą 31. Do takiej temperatury mamy ją na tą chwilę tutaj wygrzaną.
To się nagrza, tak?
Tak, ale my ją na tą chwilę nie, ją wyłączymy,
Nie musi być taka ciepła, nic.
Ona nie musi się grzać, tylko ten.
przytrzymamy ją, wyłącz, nie tak, schodzimy w dół, żeby
Obok.
tym? A kurde, no właśnie. I to sobie włączamy na Z1. OK. I no.
Strefa pierwsza to jest?
Strefa pierwsza to jest grzejniki, strefa druga to jest podłoga.
Grzejniki.
Ta temperatura, która tutaj jest podana, jeszcze nie tak, Z1 a Z2 mamy jeszcze na off, teraz też ją uaktywniamy. OK. To jest obliczeniowa właśnie dla tych nastaw, które tam zrobiliśmy na strefę pierwszą, na grzejniki i strefę drugą, czyli piątkę i czwórkę.
Nagrzejniki.
To jest orientacyjna temperatura zasilania, która idzie w daną strefę, czyli dla Z2 idzie 31 stopni do podłogi, dla grzejników idzie 45. Tak?
No.
Automatycznie, jeśli temperatura na dworze spadnie, to ta temperatura też zostanie podwyższona lub też gdzie będzie cieplej obniżona.
Podwyższona.
To się dzieje automatycznie, według krzywej właśnie grzewczej. Tak?
Aha.
No i to można by było powiedzieć
No i tyle.
No tyle.
na tą chwilę.
A jeśli nie będzie prądu, to jakieś tutaj zapowietrzenie jest możliwe, czy coś?
Jeśli nie będzie prądu, nie, to po prostu pompa się wyłączy, tak jakbyśmy ją wyłączyli po prostu z sieci. I tyle.
Ale rury się nic nie zapowietrzają.
Nie, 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 nie. To jest układ zamknięty, hermetycznie szczelny, zarówno przy pompie ciepła, jak i po stronie CO, czyli tutaj się nic nie może zadziać.
No. Aha. No. Nie, bo tam znajomy ma ten ogrzewanie, no te kaloryfery, mu się tam zapowietrzają, jak nie ma prądu, nie? I musi agregat podłączać. I to się pytam dlatego, czy tu jest jakieś.
Nie, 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 nie. Tutaj się nic nie dzieje. Po prostu przestaje grzać, pompa się po prostu wyłącza i...
Ona też chyba automatycznie ma odpowietrzenie, chyba jak to się włączy, czy nie ma?
Znaczy tutaj akurat nie, nie.
Nie, nie załącza się?
Ona jak jest odpowietrzona i ten, to tu się nic nie dzieje. Tutaj po prostu jest układ odpowietrzony raz i koniec, nie?
No ogólnie jak kotły mają, to wiesz, mają może ten, to on się włącza to.
Ale to przy pierwszym uruchomieniu, tak? Ale to mają układ tylko napełniania syfonu, a tutaj tego nie ma, także tutaj to jakby nam nie działa.
No, no, no.